Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik. Ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym wam pokazać zamoknięte zboże, zamokniętą pszenicę, która zamokła mi w teoretycznie szczelnym pojemniku, w pojemniku, w którym trzymam takie rzeczy jak pasze, ziarna, zboża, generalnie jedzenie dla kur. I słuchajcie, jak wiecie albo nie wiecie, są to stare zmywarki, stare zmywarki położone tak jakby na plecach. Nasypuję do środka, już to kiedyś pokazywałem, więc ci, którzy bacznie śledzą kanał, wiedzą, o co chodzi. Natomiast nie wiem, jakim cudem do środka dostała się woda. Ja kontroluję to y, praktycznie codziennie, wybierając stamtąd y, zboże, chociażby do śrutownika. Natomiast tym razem, słuchajcie, stało się coś dziwnego, bo jakimś sposobem dostała się tam, wo- tam woda, ale to ziarno od góry całkowicie było suche. Ta woda w jakiś sposób spłynęła sobie na dół i tam na dole zobaczcie, co się wytworzyło. Wytworzył się taki kiełkujący kożuch. To są kiełki. To są wszystko kiełki. Słuchajcie, zobaczcie, ile tego, ile tego wszystkiego tutaj jest. To ma taką strukturę jak jakaś tkanina. W ogóle ciężko jest to rozerwać. Mam nadzieję, że kury prędzej czy później to zjedzą. Mam nadzieję, że, że nic im tutaj nie zaszkodzi. Więcej, że takie kiełki dla kurek są bardzo zdrowe. Taką mam nadzieję, słuchajcie. Więc jakimś sposobem, jakimś trafem, chciał albo nie chciał, zrobiły mi się kiełki i kurki, no niestety, ale te kiełki będziecie musiały zjeść. Kury, kurczaki miały nadmiar jedzenia, nie zdołały zjeść wszystkiego, bo było tego naprawdę dużo. Zobaczcie, tutaj uniosek również leży cała taka, cała taka warstwa tych kiełków. Z tego jeszcze wysypują się ziarna. Powiem wam, że te ziarna w dotyku, w dotyku stały się takie, takie miękkie, że można, że można je zgnieść palcami. Zobaczcie, ja wziąłem jedno ziarenko, wziąłem jedno ziarenko i nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. I normalnie można je, można je zgnieść. Ze środka wychodzi taki biały miąższ. Więc mam nadzieję, że dla kur jest to zdrowe, że jest to smaczne i że po kilku dniach one to sobie smacznie zjedzą. Natomiast w tym momencie robię tutaj kontrol. Wyciągam jajka z kurników. Jak to tutaj, jak to tutaj wygląda. Halina oczywiście siedzi. Halina jest kwoką. Zaraz wam pokażę Halinę. Halinka, dawno cię widzowie nie widzieli. Halinka, buziak dla, buziak dla widzów. Tak jest. Natomiast słuchajcie, w pozostałych dwóch kurnikach najprawdopodobniej również siedzą kwoki. Jestem ciekaw tylko, ile jajek zbiorę dzisiaj z kurników odniosek. A więc zobaczmy. Tutaj są trzy. Raz, dwa, trzy. Trzecie jajko. Tutaj siedzi, tutaj siedzi kwoka, ale ona ma pod sobą trzy plastikowe. Ja je będę musiał odkwoczyć, słuchajcie, bo ja nie chcę już mieć w tym roku żadnych kurcząt. No i co? Pięć jajek z tego kurniczka odniosek. W kolejnym kurniczku wątpię, żeby coś się pojawiło. Sprawdźmy to. Tutaj siedzi kwoka. Zobaczcie, zobaczcie jaka naburmuszona. Kurczaki już pomału zbierają się do spania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A więc dzisiaj zebrałem tylko pięć jaj plus jedno jajo od kochinów. A więc słabo, słabo, słabo. Dzisiaj po prostu taki leniwy dzień. Leniwy dzień u Kazia. Latarkę to już trzeba wyłączyć w telefonie. Leniwy dzień u Kazia. Poniedziałek. Ale okres urlopowy, więc y, troszkę odpoczywam. Odpoczywam, słuchajcie, ale filmiki nagrywam. Kolejny filmik w środę. Zobaczymy, co tam słychać u pana mecenasa. A w tym odcinku, krótkim, bo krótkim, już się z wami żegnam. No zobaczcie, jaki trawnik, no zobaczcie, jaki trawnik wyrósł mi w pojemniku na, na zboże. Kiełki. Już się z wami żegnam. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.